Dobry. Herbatę zrobiłem, kiełbasę sobie zrobiłem na ciepło. Będę dawał mu pieniądze? 250 zł do na światło. Przykro jest. <coughs> A. Wezmę do herbaty. A cukru nie ma, nic nie ma. Niczego nie ma. Takie ma pragnienie. O.
O właśnie. No to ta sama osoba, co nagrywa na mnie, to wysłała właśnie dla Krzyśka list. Szkoła 21 i piątka, że dzieci nie wiadomo, bo po prostu ten człowiek chodzi, brudy, zbiera jakieś butelki stare, jakieś po napojach, po nie wiadomo czym i pokazuje to po prostu ludziom. Tak to jest właśnie. I napisane, mówi, że zaniesie to na komendę. To, co właśnie nagrałem, największe moje pragnienie wyprowadzić się stąd jak najszybciej, bo sami widzicie, jak ja sam nagrywam, nie ma przeklinania, nie ma wyzywania, nie ma takiego czegoś. Wymyślają ludzie głupoty, a on to wszystko wierzy i po prostu to jeszcze mam chałkę, nie chałkę, tylko mleczka się napiję.
Dawać? Niech zacznie inaczej zarabiać te pieniądze, a nie wyłudzać od ludzi nie wiadomo pieniądze. Każdy człowiek pracuje w jakiś sposób. A ludzie specjalnie tak zrobić, żeby się kłócić, żebyśmy się wyzywali, się nie znienawidzić. A 16 na jednodniowe, ja 3 razy byłem, woził mnie do Choroszczy, bo było w sądzie <clears throat> i było adwokata, całe te wszystko. No sąd uznał, żeby wysłać go. No, będzie lekarz i psycholog, psychiatra, o. A nie, on mówił na 4 dni. No jacek był wczoraj właśnie czytał to. Tak wyszło, że musiałem komputer schować. Wszystko. Bo to jest mój internet. Cały te, a on w jaki sposób te wykorzystuje mnie, żeby, sam powiedział, bo chciał wszystko wyrwać ode mnie. Wszystko wyrwać i wykończyć mnie może. O. Widzieliście ten, co na Pawła z Warszawy list na TBS-ach jego, a mnie do Choroszy, jakieś nie wiadomo co i inni.
To właśnie jest ten wykop. Ja byłem na Trójce. Prokuratura też się właśnie tym zainteresowała się tym wykopem. Ja nic nie mam, żadnego kontaktu z nimi. Ja sam to, co chcę powiedzieć, to mówię konkretnie. Prawda, a nie nie wiadomo fałsz. Sami widzieliście wczoraj na lajcie. Myślałem, że w jaki sposób nagram, bo czekali ludzie, bo wcześniej 2 dni temu był Dzień Kobiet. To po prostu przykro mi, że tak się ogółem stało. To ogółem jest wina widzów Krzyśka, bo Krzyśka za bardzo nie lubią, wymyślają nie wiadomo jakie rzeczy na mój temat. A to, no, co mówiłem wcześniej, pani dzielnicowa ogółem prosiła, w jaki sposób, jak śnieg, bo wcześniej śniegu było, żebym zajrzał tam, gdzie po prostu co ci ludzie nagrywają, to po prostu jak znajdę jakieś butelki, jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, żebym po prostu je usunął i do śmietnika wyrzucił, żeby po prostu nie nagrywali na ciebie takich bzdur, ponieważ ty inaczej to wszystko traktujesz. Ja normalnie traktuję ludzi, a ludzie traktują mnie podle. I tak właśnie na ten temat to. No jest 7. godzina. Zaraz zobaczę. No, 12. I Najlepiej właśnie, a tutaj to 21 szkoła, to jego tam za bardzo jego nie lubią. Tu chyba piątka gdzieś, nawet nie wiem, gdzie ta szkoła piątka jest. To jego nie uwielbiają, bo tutaj jest ten plac zabaw. To ludzie całe te i oni ogółem widzą, co tu się ogółem dzieje. Widzą, że po prostu spotykają mnie. Nieraz normalnie widzą, że normalnie się poruszam, a nie mówią, że ja mam kolana sztywne. <laughs> To głupoty. No, żeby komuś umilić, jak to się mówi, życie na tym świecie. No tak samo jak po prostu ja nie będę już nigdy w życiu na moim kanale Krzysiek Kononowicz się nie pokaże, ponieważ on takie listy dostaje, że po prostu śmiechu warte. Te ludzie powinni się zastanowić, czy naprawdę to po prostu nie będę robił, nie będziecie w jaki sposób usunę się z tego domu i to będzie najlepsze rozwiązanie. O, tak samo, o, co nagrywałem, no, rozmawiałem o bardzo, mogłem Pawła Zwolenia. No, ogółem ja na ciebie złych rzeczy nie nagrywam. Tak samo jak ty na wykop na mnie, co z Krzyśkiem rozmawiałeś. No to ogółem to jak jest taka rozmowa, to po prostu trzeba w jakiś sposób bronić się, żeby człowiek nie niszczył bezczelnie człowieka. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. No miłego. Dzisiaj środa. Czas na loda. <laughs> To widzicie, taki żart. Trzymajcie się.